Nie mów nigdy skradam się, pragnę poznać myśli twe. Nie mów nigdy jest nieźle i chcę z tobą spędzić dzień.
Bardzo nam się podoba. Yy, fajne miejsce i tak jak mówiłem przy poprzednim <laughs> wejściu, yy, zazdroszczę, bo chciałbym, żeby coś takiego we Wrocławiu było, bo nie ma specjalnie mie- miejsc tak, takich, w których się aż tak dużo bluesowo dzieje. Nie? Można gdzieś tam sobie pograć, ale, ale to jest stricte bluesowe miejsce i to jest fajne właśnie. Unikatowe zupełnie miejsce i unikalny pomysł, że, żeby to... I to powinno być w Katowicach zostać coś takiego, no bo tu jest jednak ten, ten blues, blues rock polski. Poza, no we Wrocławiu też się troszkę działo, Recydywa, Easy Rider, prawda, z tych, w tych czasach lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, ale chyba na Śląsku chyba troszkę więcej się, się działo w tych klimatach. Publiczność fajna, bo, bo wiedzą, po co przyszli, nawet ci, którzy się, którzy się zatrzymywali przypadkowo, to tak widać, że, że, że jakby rozumieli, co, co jest grane, bo, bo to nie jest takie oczywiste. Z blues, blues się coraz mniej przebija gdzieś tam do ludzi. I najczęściej jak, jak się mówi blues, to, to, to ludzie trzymają dystans, dopóki nie posłuchają, nie? To tak, tak jest, ale tu publiczność bardzo fajna i widać było sporo osób, które naprawdę wiedziały, wiedziały, rozumiały sytuację.
Love you baby the way you breathe. Love you baby the way you sweet.
Głównie zagraliśmy nasze piosenki, głównie z, z ostatniej płyty. Myśmy w ogóle dwie płytki zrobili, jedna epka taka krótka, sze-, sześć piosenek z parę lat temu i już chyba dwa lata temu wyszła płyta Rzeka, która zresztą się ukazała y, też z, y, pan Andrzej Matysik y, wziął ją do, do Twojego Bluesa. To jakiś już rok chyba temu było. Także głównie z tej płyty leciały piosenki, troszkę z tej, z tej poprzedniej i zagraliśmy parę standardów, y, takich zupełnych klasyków, które, które gramy. Zwykle tak dwie, trzy, cztery piosenki takie puszczamy, bo to robi troszeczkę inny klimat i się, y, sami się luzujemy. Nam jest też jakoś tam, do, nabieramy, że tak powiem, groove'u.
I want you to call me daddy, like the blues
Więcej i coraz więcej bluesa miastu Katowice życzę. Jest mnóstwo bluesa, jestem tego pewny i, i sam widziałem, ale jeszcze więcej i, i, i to będzie jeszcze lepiej.
Nie mów nigdy wołam cię, nie mów nigdy pieścić chcę, nie mów nigdy poznać chcę to, co w sobie masz na dnie.